Witam. Porządkując moje dokumenty, znalazłam pożółtą kartkę napisaną w 1966 roku. Są to słowa piosenki Szczecińskie Serduszko, napisane przez Henryka Piotrowskiego, muzyka Zdzisława Króla. Pana Króla znałam osobiście. Nie znam melodii tej piosenki, ale zaśpiewam taką, jak ja sobie wymyśliłam. Szczecińskie serduszko. Co dzień na nowo miasto odkrywam, choć długo mieszkam w tych stronach. Znam rzeczkę, co tędy przepływa, jak piosenka na wskroś zielona. Znam zorze świtów, blaski zachodów i gwiazd bukiety na niebie, i ławkę w zaciszu ogrodu, gdzie znajdę ciszę dla siebie. W Szczecinie, w Szczecinie, mieście zielonym jak sad. W Szczecinie, w Szczecinie, mieście najmilszych mych lat. W moim cichym, kochanym Szczecinie, otwartym na morze i wiatr, i na szeroki, daleki świat. Otwartym na morze i wiatr, i na szeroki, daleki świat. Syreny statków znam rozmaite, znam każde drzewo i kamień. Wiem, kiedy magnolia zakwita przy starej portowej bramie. Do słowa Odra znam wszystkie rymy, o których twórcom się nie śni. Lecz nie znam serduszka dziewczyny, co będzie kwitnąć w mej pieśni. W Szczecinie, w Szczecinie, mieście zielonym jak sad. W Szczecinie, w Szczecinie, mieście najmilszych mych lat. Moim cichym, kochanym Szczecinie, otwartym na morze i wiatr, i na szeroki, daleki świat. Otwartym na morze i wiatr, i na szeroki, daleki świat.